Rodzaje znajomych w dupie. Żartuję w grupie, moi drodzy. To był żart. Możecie teraz napisać XDD. Rodzaje znajomych w grupie. Zobaczmy w takim razie, co nam ugotował Mr. Zege. Zobaczmy. Niestety nie mogę rolować, bo nie mam znajomych. Okej, oglądajmy.
Wrażenie, że każdy z nas spotyka w życiu tych samych ludzi. Bo pomyśl o tym. Kiedy się rodzisz, nie masz żadnego wpływu na to, kogo spotkasz w swoim życiu. I tak samo nie wybierasz ludzi, których spotkasz później w szkole czy w pracy.
Prawda. Prawda.
Jakby wszystko było z
Szkoda, szkoda, że nie można wybierać. Ach.
góry ustalone, a ty jedyne co
Co to kurwa robi Markiplier do chuja?
możesz wybrać, to postać, jaką później zostaniesz. No dobra, może to nie jest takie głębokie, ale zastanów się. Jestem pewien, że każdy będzie w stanie dopasować co najmniej trójkę z tych osób do swojej grupy znajomych. A co najważniejsze, możliwe, że ty zobaczysz, kim sam w tym wszystkim jesteś. Więc sprawdźmy te typy osób razem i spróbuj ich dopasować do swoich znajomych. Zaczynając od niego.
Śmieszek! Nie pamięta twojego imienia. To ja! Nie pamięta twojego imienia. Żarty sytuacyjne. Tak. To ja. To jestem ja. Jeja.pl. No, to jestem ja. Ale ja umiem rozmawiać na poważny temat. Jak trzeba. Jak trzeba, to umiem. Jak trzeba, to umiem. Oj. Oj, leak IP, kurwa. Jestem skończony.
Typ, który jest wyznacznikiem tego, czy ktokolwiek pojawi się na spotkaniu. Na pewno wiesz, o co chodzi. Często jest taka jedna osoba, której decyzja o tym, czy idzie na imprezę, czy nie, mocno wpływa na to, jak bardzo innym się chce. I z jednej strony jest to
Ja to nie jestem jednak ja, bo jak ktoś słyszy, że ja będę, to nikt nie przychodzi. Ech.
zajebiste, bo jeżeli idzie, to
Ale to nieważne, bo ja jestem najważniejszą osobą dla siebie samego.
wiesz, że nie będziesz się nudzić, nie będziesz żałował, że wyszedłeś z chaty, ale też postaw się w jego pozycji. Jeżeli twoje bycie śmiesznym przychodzi ci naturalnie, no to essa totalna. Ale jeżeli nie zawsze byłeś taki śmieszny, tylko bardziej się tego nauczyłeś, to spotkania z niektórymi ludźmi są bardziej jak wyjście do roboty. Na pewno miałeś kiedyś taką sytuację, że siedzicie ze znajomymi, gadka się zbytnio nie klei, lubicie się ogólnie, ale jakoś nie macie o czym pogadać. I jest taki small talk o 30 minut, no wątpię, że ktokolwiek wtedy dobrze się bawi. To jeżeli teraz jesteś uznany za tego śmiesznego w grupie, to czujesz taką wewnętrzną presję, żeby zabawić tę grupę. Nawet jeżeli nikt ci o tym nie mówi, to pewnie tak podświadomie jakoś o tym myślisz. Dlatego chcesz wziąć sprawy w swoje ręce. Jednak najgorsze, co może być, to gdy próbujesz coś zrobić, żeby to rozkręcić, żeby każdy dobrze się bawił i myślisz i proponujesz, że coś zrobimy, że zagramy w coś, ale twoja propozycja zostaje przyjęta tak.
<laughs>
To jest już kurwa koniec dla
Klasa! Rejection.
ciebie, to jest już realnie GG. Zawsze
Zróbmy turniej W Beyblade'a. Genialny pomysł, niestety został odrzucony. Zróbmy turniej Team Fortress 2. Genialny pomysł. Ach, kurwa.
Kiedy jestem w takiej sytuacji, realnie
Nie, musimy w CS-a grać ciągle, kurwa.
czuję się tak. Więc tak jak na zewnątrz, dla innych wydajesz się być tym otwartym, tym śmiesznym, głupkowatym, lekko infantylnym, ale raczej każdy cię lubi, to potem pewnie wracasz do domu i siedzisz tak. Bo niektórzy czasem nie ogarniają tego, że nie masz jednego humoru i nie zawsze taki jesteś.
To ja.
Właśnie śmieszek najczęściej dostosowuje się do ludzi. Ogólnie przy każdym jesteś trochę inny. Pomyśl o tym, ile wersji ciebie jest w głowach ludzi. Ludzie przyjmują maski. To nigdy nie jest takie proste, że ktoś po prostu zawsze się śmieje. Że o, ten to się nie przejmuje niczym.
Rel.
Chciałbym się tak nie przejmować, być taki głupiutki jak on, nic nie wiedzieć.
Rel.
Nie chciałbyś. A wiesz, co możesz robić w domu, żeby nie być smutnym?
<laughs> Nigdy się kurwa nie dowiemy. Modniś, Michał, dużo koleżanek, liczba szczęśliwych związków 0. Manipulator, była high bestia, chłopacy versus mężczyźni. Okej. To ty? No jak kurwa ja? Nie kurwa ja. Bo co, bo Michał kurwa? Bez przesady. Liczba szczęśliwych związków 0. Ja pierdolę. No i może byłem high bestią, no ale Jezus. Wszystkich kurwa do jednego wora. Jezus. <laughs> Liczba szczęśliwych związków się zgadza. Aha. Ludzie, nie dajcie się kurwa zmanipulować. Manipulator, ludzie.
Modliś. Mowa tu o typie, co tak całkiem się lubi wyróżnić, mimo że nie przyzna
To jest o zege, kurwa.
ci tego, to chcesz być tak lekko ponad poziom innych chłopaków. Że wiesz, jak inni pewnie przyjdą w bluzie, to ty wtedy pewnie założysz koszulę. I jasne, ubierasz się dla siebie. Jednak z życia zaobserwowałem, że ci, co się najbardziej starają, są najdalej od celu. Więc jakimś sposobem, pomimo największego starania się i robienia
No ale nie mówcie, że 100% ja, bo ja aktualnie mam na sobie dziurawe skarpety i kurwa dresy Supreme kurwa wypierdziane i prawa kieszeń moich spodni, jak włożę rękę, to jestem w stanie kurwa wyciągnąć przez nogawkę, bo mam dziurę kurwa w prawej kieszeni. Ja się nie staram.
w teorii wszystkiego dobrze, ma najmniejsze
Postarałeś się jak na ciebie, aha.
powodzenie u kobiet. I to może dlatego, że źle szuka, może dlatego, że jest manipulatorem, a może
To jest zege, to jest zege.
dlatego, że to realnie nie działa. Może to jest właśnie kopium, którym nas karmiono, że musisz dbać o siebie, żeby przyciągnąć kobiety, że one chcą zadbanego chłopaka, tak. Ale co jeśli tak nie jest? Co jeżeli kobieta bezpiecznie czuje się w ramionach Mirka, który myje
<laughs> No Mirek to wiadomo, że jest kurwa magnesem na kobiety.
się raz na tydzień? Bo bycie ultraperformatywnym nie jest dobre. Dlatego, jeżeli o siebie dbasz, ubierasz się ładnie, czytasz literaturę, lubisz takie rzeczy, ale jakimś sposobem nadal nie masz kobiety, to dla twoich
No to nie jestem ja, kurwa.
znajomych istnieje tylko jedno rozwiązanie.
<laughs> To nie jestem ja.
Niezależnie czy się z tym zgadzasz czy nie, te podejrzenia dalej z tobą zostaną. Raz na jakiś czas wpadnie też mu pomysł, że musi zmienić coś w sobie i nie wiesz do końca, czego się po nim spodziewać. Dlatego nie za bardzo cię już dziwi to, że zaczyna nosić okulary, mimo że ich nie potrzebuje, albo że na mecz bilarda przychodzi w krawacie. Ogólnie on po prostu sprawdza i testuje. I to nie jest złe, przeważnie wychodzi ci to na dobre. Bo w drodze
Czemu Zege gada o sobie? No nie wiem właśnie, kurde, zrobił sobie odcinek swój, kurwa. Q&A, ty.
do odnajdzenia siebie, Bo w drodze do znalezienia siebie czasem trzeba wyglądać tak, żeby później wyglądać tak. Jakoś w końcu.
<laughs> O kurwa.
Bo w drodze do znalezienia siebie czasem trzeba wyglądać tak,
To jest, kurwa, widzowie, level 1 Backrooms, a to jest level max Backrooms.
żeby później
Wow.
wyglądać tak.
Słuchajcie, wiecie, że chyba... Nie wiem, nie doczekamy się chyba tej gry, kurwa, backroomsowej. Chyba ona nie wyjdzie, <laughs> tak mi się wydaje, kurwa. Wydaje mi się, że ta kurwa gra od Wojtka Goli nie wyjdzie chyba nigdy. Mi się wydaje.
Jakoś w końcu musisz to sprawdzić.
Maruda, Antek, nie chce mi się, nie no za drogo, błagam tylko nie, fajna rzecz, ale cringe. Jak on nie idzie, to ja. Ja jestem jakimś kurwa starym miksem wielu rzeczy. Pierwsze Zuza, drugie Zege, trzecie Amadi, to jest Amadi? <laughs>
Jeżeli jesteś tym, który chce teraz razem coś porobić, to jest twój największy wróg.
O kurwa, ale rel.
Realnie przebicie się przez niego jest kurwa nierealne.
Ej, bo zawsze tak siedzimy, spoko było, ale trochę już nudno. Dawajcie porobimy coś nowego, może nie wiem, może wyjdziemy gdzieś.
Nigdzie nie idę.
<laughs>
No ale co, chcecie znowu siedzieć w miejscu 5 godzin? Zróbmy coś.
Nigdzie kurwa nie idę.
I przebij
Ja nie mogę.
się przez to. Osoba, która narzeka na wszystko, ale nigdy nic nie zaproponuje. Nie pamiętasz sytuacji, żeby jakakolwiek propozycja od niego wyszła. Często ogólnie jest tak, że wybiera sobie jednego kolegę, którego słucha w praktycznie każdym aspekcie. I klucz leży w tym, że ty i tak nie jesteś w stanie go przekonać. Dlatego, żeby go namówić na zrobienie czegoś, musisz namówić innych, bo wtedy to dopiero mu się spodoba. Nie wiadomo, czemu tak jest, ale pomysły zaczynają
Bonus RPK chorągiewa.
mu się podobać dopiero wtedy, kiedy wszystkim się podobają.
Mocne.
Ulubionym zajęciem takiej osoby najczęściej jest siedzenie w jednym pokoju, przeglądanie reelsów i palenie tak, żeby cały pokój zamienił się w komorę. Ogólnie w tym wszystkim jest też typ osoby, która po prostu siedzi i scrolluje. No i nie wiem, czy tylko ja tak mam, raczej nie, ale strasznie wkurwia mnie społeczne przyzwolenie na siedzenie i scrollowanie TikToka podczas rozmowy z kimś twarzą w twarz.
O, ej, mi się zdarza akurat używać, ale już teraz mniej, bo pilnuję tego. Miałem tak, że kurwa używałem telefonu przy, na przykład gdzieś jak z kimś byłem. Ale nie, że TikToka, nie, że TikToka.
Jakby jeżeli już jest
Bardziej maila i z powrotem, kurwa.
Spotkaliśmy, no to siedźmy, rozmawiajmy ze sobą. No, nie, stary, wiesz, ja po prostu mam podzielną uwagę, ja cię słucham, ja cię słucham. Aha, okej, kurwa, no to nie było tematu, no. I rozumiem, że to poniekąd czasem jest każdy z nas. Bo może to wcale nie jest konkretna osoba, tylko stan, w którym czasem się znajdujesz. Że realnie ci się nic nie chce. Jednak, co ważne, nawet jak ci się nigdzie nie chce mega iść, ale
A może Zege zrozumie, że jest tak nudny, że nikt go nie chce słuchać, więc za telefon łapie, bo go w chuju co gada. <laughs> Ja pierdolę. Jesteś takim zjebem.
reszta chce, to według mnie siedzenie, narzekanie i bycie kulą u nogi nie jest dobrym rozwiązaniem. Jak często masz taką sytuację, że nie widzisz żadnego pozytywnego endingu,
Ja nie jestem kulą u nogi. Ja mam, kurwa, ja mam po prostu wyjebane.
żeby coś porobić? Ja często, ale kiedy już się do tego przełamię,
Mam niektóre aspekty, kurwa, z tego, ale nie wszystkie.
to najczęściej wychodzi dobrze.
Ja jestem po prostu miksem wszelkich. Może ja jestem, kurwa, bipolar, kurwa. Bipolar, jak ona, może ona, coś tam.
I chyba o to chodzi. No najwyżej nie będzie ci się podobać i wrócisz wcześniej na chatę, no co innego może się stać złego. Ale najgorszą rzeczą jest siedzenie i mówienie, że mi się nie chce. Mało rzeczy mnie denerwuje, ale to jest jedna z nich.
Cichy gość. <laughs> Siema.
Za tym człowiekiem stoi cała historia. Kiedyś, jak byliście mali, z kolegami wyszliście na boisko grać sobie w piłkę i on akurat wtedy stał obok. Nic nie robił, nic nie mówił, po prostu patrzył i w sumie to teraz stoi tak od 5 lat. I próbowałeś z nim pogadać, jednak rozmowa między wami wyszła jakoś tak. O, siema, co tam? A, dobrze. Nie, bo sobie tak myślałem, stoisz tak sam tu i chciałem zapytać, czy wszystko u ciebie okej? A, dobrze. O, to super, no. A w ogóle to co ty teraz w życiu robisz? A dobrze. Z reguły każdego lubi, każdego wszędzie zaprasza i no w zasadzie nigdy nic ciekawego nie zrobił, nigdy nic nie zorganizował i zwykle nie powie raczej za dużo. Nie masz pojęcia, co właściwie sądzi i nie znasz
1 z 2 Zege, 3 Amadi, 4 ludzie na koncercie. <laughs> Gadka się klei.
żadnej jego opinii o niczym. Jak każdy z twoich znajomych wiesz mniej więcej,
Skąd przyjechałeś? No, to mogę zdjęcie?
co robi, opowiada coś, jak jesteście
A dobrze się bawiłeś? No, a mogę zdjęcie?
razem, co robił, jakie ma zainteresowania itd., to tu największą zagadką dla ciebie jest to, co ten człowiek robi, kiedy wraca na chatę. I nikt nigdy nie widział ucha, ale po prostu mało gada.
Niesamowite, kurwa.
I z reguły każdego
No i często jest tak, pewnie, że takie osoby też mają po prostu, że dopiero się otwierają przy dość specyficznym klimacie i innych osobach, że może być tak, że po prostu jemu nie siedzi po prostu, w sensie, że nie, że cię nie lubi, tylko że to nie jest jakby w 100% jego, że tak powiem, osoby, przy których mógłby sobie gadać jakieś rzeczy. Musi być bardzo specyficzne pewnie środowisko, żeby on, powiedzmy, gadał.
lubi, bo nikomu nie przeszkadza i jest spoko. Kto nie lubi cichych ludzi? Jeżeli nie lubisz cichych ludzi, no to jest to trochę dziwne.
Nerd. Wiktor Edgelord, no bo masz Intela. Ten wątek był już poruszany na tym forum, przeczytaj regulamin. Discord support Kicia.
Ziomek, którego wyciągnąć z domu, to cud. I to w pewnym sensie ja. Ogólnie to jest osoba, z którą spędzasz wiele czasu, ale siedząc na Discordzie. Często jest też tak, że cała grupa może się z nich składać.
To jest zwierzak, bez kitu. To jest bardziej zwierzak w chuj. On jest taki, że ci tak powiem, no ale już było poruszane to z...
I to też jest zajebiste wtedy. Jedyny problem, jaki wtedy macie, to to, że czasem nie macie w co grać, więc finalnie gracie w Lola, mimo że praktycznie każdy z was nienawidzi tej gry. Tak jak masz ten wykres, gdzie po jednej stronie jest introwertyk, a po drugiej ekstrawertyk, to to jest osoba, która jest zdecydowanie najbardziej po tej stronie. I to nie znaczy, że nie umie się z nikim dogadać, tylko po prostu realnie woli spędzać czas sam. Przez to dla niego wyjście z domu jest traktowane jako event. I ogólnie nie wiem, czy też tak macie, że bierzecie pod kalkulację to, co by was bardziej w tym momencie uszczęśliwiło. Wyjście ze znajomymi, pogadanie, socjalizacja, porobienie czegoś, czy mapki w PoE. Nie wiem, czy to jest normalne, ale ja akurat często tak mam. Przez co też czasem zdarza mi się wrócić po spotkaniu i żałować, że w sumie na nie poszedłem, bo realnie mogłem dokończyć na przykład tę grę, gdzie się dostarcza paczki jak Kurier InPost, tak? I chyba bym się nawet lepiej bawił.
<laughs>
Bo jednak są to osoby, które większość czasu spędzają przy komputerze. Prawdopodobnie od dziecka. I właśnie przez taki długi staż w internecie często mają anormalną ilość wiedzy na jakiś temat. Na przykład jakieś gry gatunku, że znają wszystkie itemy, cały lore itd. I jest to też na pewno specyficzny przypadek przez jedną rzecz. Bo często jest tak, że ten kolega czasem ma dziewczynę, a czasem nie. Jakby dziewczyna to kot Schrödingera. Ogólnie wiesz, że kiedyś miał i było dobrze, ale na oczy jej nie widziałeś, bo poznali się na Discordzie. Ale teraz jej już chyba nie ma, ale w sumie nie wiesz, a głupio tak pytać, bo nie chcesz, żeby było niezręcznie, więc dziewczyna pozostaje w stanie nieokreślonej superpozycji. No ale oczywiście łatwiej by było powiedzieć, że pewnie nigdy nawet nie dotknął kobiety w swoim życiu, bo nie wychodzi z domu. Ale no, nie oszukujmy się, większość mężczyzn teraz ma ten problem, tak? Prawda? No. Wszyscy tak mamy, co nie?
Sportowy świrek. O, proszę bardzo. To jestem ja! Sorry, ja nie mogę, o 6 biegam. To jestem ja. No. To jestem, kurwa, w 100% ja.
Tu na szybkości.
<laughs> Diables, no. To jest Diables. W końcu miał współpracę nawet z jakąś tam firmą, kurczę, od tego.
Podobnie, bo nawet cała
Fit coś tam.
grupa znajomych może się z nich składać i właściwie nikogo innego nie potrzebują do szczęścia. I jest to zdecydowanie drugie spektrum, bo to przeważnie osoby, które właśnie jak najczęściej wychodzą z chaty i pewnie umawiają się na jakieś biegi różne, przeróżne itd. Cały czas potrzebują nowych przeżyć i dlatego z reguły, jeżeli nie należysz do ich grona, to za długo z nim nie pogadasz.
To jest makówka. Makówka.
I to mnie tak boli, że te zajebiste osoby, z którymi tak dobrze się gada, zawsze muszą iść wcześniej, bo realnie robią coś w życiu, no. Najgorsze to jest. I może mnie to tak jara, bo to jest to drugie spektrum, bo dla niego jeżeli on się nie ruszy,
Współpraca z Fitatu za <laughs> najwięcej kalorii. Diables taką miał współpracę? Zajebiste. <laughs> Współpraca z Fitatu. Dziś pokażę wam, jak wpierdalać.
to cały dzień jest pizdę, a dla mnie, jeżeli ja się ruszę, to wtedy cały dzień jest pizdę.
Zajebiste.
Ciągle ma różne zadania poboczne, tu wyjeżdża w góry, tu idzie robić to, a potem zaczyna z nim rozmowę i dowiaduje się, że gość przebiegł maraton 60 km i będzie ci mówił, że Jezu, jak przebiegnę, to ja się tak dobrze czuję wtedy, Jezu, jak ja się dobrze czuję, tak się dobrze czuję wtedy.
Oj Wojtek type shit.
Tak? A dropnąłeś kiedyś mirrora w pole?
Kurwa, Mirora dostałem! Ja pierdolę, nie wierzę!
Gruby! <laughs> Pilnujcie się tutaj na czacie, w komentarzach, bo was pobanuję, kurwa. Gruby, fajny, śmieszny, w sumie już nie jest gruby! O! O! W sumie już nie jest gruby, no właśnie, to jestem jednak ja, fenomen społeczny. <laughs> Fenomen społeczny. <laughs> Yes, sir!
Wiem, co myślisz. Nie można tak nazywać ludzi, body shaming itd. Nie o to chodzi. To jest typowo męska sprawa i mam wrażenie, że każdy zrozumie, że istnieje coś takiego jak zasada zachowania grubego w teamie. I już tłumaczę. To jest obligatoryjna osoba w grupie znajomych, która najczęściej powstaje we wczesnych latach jej istnienia. Czyli głównie w podstawówce, kiedy wyznacznikiem tego, jak fajny jesteś, jest to, jak mocno kopiesz piłkę. Jednak ty całe szczęście nie musisz mocno kopać piłki, bo i tak skończysz na budzie. Więc jeżeli jesteś gościem, który nie za bardzo lubi WF, wybierają cię ostatniego, biegasz jak Minecraft Steve, to istnieje prawdopodobieństwo, że taką ksywkę dostaniesz. I teraz najważniejsze. Nawet jak przestaniesz być gruby, to nie tracisz tożsamości grubego. Czy to ma sens?
<laughs> Ma sens, ma sens.
I najważniejsze jest twoje podejście do tego, bo nie wiem, może jestem ignorantem, ale realnie gruby to nie jest obraźliwa ksywka. Przynajmniej jeżeli twoi koledzy nie są zjebani, edgy i
Szyję się tylko raz snupy, <laughs> zamknij pizdę, jebać.
nie wyzywają wszystkich bez powodu.
Jebać cię.
Więc jeżeli podchodzisz do tego z dystansem, to właściwie nic nie zmienia. Ogólnie wyzywanie, ragebaitowanie siebie nawzajem to raczej normalna rzecz wśród chłopaków. Kto nie lubi patrzeć, jak jego ziomek denerwuje się bez sensu. Nie kurwa, my siedzimy z kolegami w kawiarni i czytamy książki, no. Okej, nie o was chodzi. No i generalnie to jest bardzo ważna osoba w grupie. Pomyśl o tych wszystkich chwilach, kiedy go nie ma. Czy nie jest wtedy tak trochę smutniej? Ja sam kiedyś byłem gruby i szczerze nawet nie zauważyłem, kiedy tego się pozbyłem. I byłem tak nazywany nawet w momencie, kiedy ważyłem najmniej w swoim życiu. Bo to tak działa. Nawet jak schudniesz, zmienisz się kompletnie, to wcale nie znaczy, że się tego pozbędziesz. Nie tracisz tej tożsamości.
Ja pierdolę, już na zawsze będę forever gruby.
Bo jeżeli już raz miałeś przypięty ten nick, to ciężko się go pozbyć. Dopiero po 20 ta nazwa zaczyna znikać.
Jesus.
Ale pamiętaj, dla
A, po 20, kurwa. To mi się coś życie zbugowało, kurwa.
grupy jesteś ważny. Jesteś kluczową postacią, która to wszystko łączy. I to jest zajebiste.
Głośny gość, Krystian, ej, nie masz psychy. Ja pierdolę. JBL.
Tak jak był cichy ziomek, to teraz głośny ziomek. No i
To jest Mati? No może być w sumie.
tak jak mówiłem, że tego cichego z reguły każdy lubi, to tu To tu jest trochę inaczej. Ten, który wyolbrzymia wszystko, denerwuje się na wszystko. Część z nich zachowuje się, jakby byli reaction streamerami w prawdziwym życiu.
<laughs>
Denerwuje się na ludzi, denerwuje się na grę. To jest typ gościa, który w najbardziej chillowej
Kurwa, ale ja też się denerwuję na grę, kurwa.
gierce, jaka istnieje, jakiejś Stardew Valley, gdy chciał sprzedać rośliny i okazuje się, że jest zamknięty sklepik, to zwyzywa jego właścicielkę od szmat.
No w sumie to też, kurwa, do mnie trochę pasuje.
I cały jego humor oscyluje w takim cyklu koniunkturalnym, gdzie są ogromne wybuchy energii.
<laughs>
Boże, ale super stary, musisz kupić tę grę, ona jest zajebista. Ło, pojedziemy na wyjazd, taki niesamowity będzie, ja pierdolę. A potem przychodzi dołek i siedzi tak.
O kurwa.
I tak jak na początku mówił ci, że dzisiaj napierdalamy do rana, to nagle zasypia o 23 i koniec. Ta osoba najbardziej dzieli ludzi. Albo go uwielbiasz, albo go nie lubisz. Bo jedni uznają, że jest denerwujący, uporczywy i na tyle głośny, że jest ci czasem za niego wstyd. Na przykład kiedy coś robicie, to wchodzi w interakcję z randomowymi osobami i jest ci tak trochę dziwnie, bo lubi sobie tak poddymić tutaj zadymeczka itd. Ale później jak już się do tego przyzwyczaisz, to w sumie jest to nawet całkiem śmieszne i przynajmniej coś się dzieje.
Zwierzak na streamie Multiego versus zwierzak sam streamuje.
Zależy
<laughs>
kto co woli, tak?
No. Mały ziutek. Wojtek szybko biega. Ej, stary, wiesz co się odjebało? Jest na wszystkich imprezach, na jakich zajęciach? Dobra, wpadnę. <laughs> Medikinet. Łukaszek. Łukaszek.
Ja wiem, że to jest specyficzna nazwa, ale jak ci opiszę, to będziesz chyba wiedział, o kogo chodzi.
O.
To ten mały ziomek z wielką dawką energii, który jest wszędzie. Ogólnie na 90% ma ADHD.
<laughs>
Typek, który na imprezie w pewnym momencie znika na 3 godziny, po czym okazuje się, że zgubił się w
Bo okazuje się, że miał kurwa jakąś reakcję do leków i musiał wrócić. Że go odcięło i wrócił po Słuchajcie panowie, bo ja zemdlałem na godzinę, ale już jestem. <laughs> Klasyk, kurwa.
lesie. Drugi raz. To jest osoba, która ma najwięcej historii ze wszystkich. Gdyby on zaczął ci opowiadać, co i gdzie robił, to zaczynasz się zastanawiać, jakim sposobem on jeszcze kurwa żyje. Mam takiego <laughs> kolegę, który nie zliczę ile razy mógłby być po tamtej stronie, ale jakoś mu to się udaje i no co?
<laughs> Ciekawe.
No szacunek. I kojarzę parę takich osób, które pasowałyby mi do tego archetypu.
Ja pierdolę.
Dlatego pytałem wiele różnych osób o to, czy kojarzą taki archetyp postaci. I jakimś sposobem zawsze, kiedy pytałem o opis postaci, wychodziło, że jest niższy. Stąd ta nazwa. O nic więcej nie chodzi. To nie jest takie głębokie. Po prostu taki przypadek. I ta postać ma dwa endingi. Pierwszy, że po wyszaleniu się bierze się za siebie, zaczyna się tam uczyć, pracować, ćwiczyć itd. I wtedy kończy jako jeden z najlepszych z tych wszystkich. A drugi to, że zostaje taki sam do końca życia i później na końcu dowiadujesz się, że nie wiem, kurwa, porwali go na wycieczce w Egipcie, nie wiem.
Psycholog. Zna lore każdego w twoim mieście, to musiało być dla ciebie trudne. <laughs> Na innym rady do związku nie jest w związku. Kończy w jednym z tych miejsc.
To ta jedna osoba w grupie, którą z jakiegoś powodu każdy wybiera,
Czemu Janina? Czemu Janina?
kiedy musi się wygadać. Ogólnie ciężko powiedzieć, co powoduje, że się nią stajesz, ale ludzie mają taki podświadomy pociąg do ciebie w trudnych chwilach.
Janina?
I jak to teraz powiedziałem, to nie wiem w sumie, czy to jest taka dobra cecha. Ale z jakiegoś powodu tak się dzieje, że każdy do ciebie pisze, jak ma problem, albo że na imprezie kończysz o 2:00 w nocy w osobnym pokoju, gadając o czymś.
O!
Raczej przeważnie chodzi o to, że umiesz po prostu dobrze doradzić, albo po prostu, że dobrze słuchasz i nie oceniasz nikogo powierzchownie. Że umiesz przeprowadzić konwersację, co najwidoczniej nie jest tak często spotykane w tych czasach, jak widać. I też po prostu lubisz pomagać innym, bo jesteś dobrą osobą, ale lubisz też dramy, rozwiązywanie problemów. Ale to ma jedną wielką wadę, bo co w momencie, kiedy chcesz przyjść się pobawić i zamiast tego nagle ktoś przychodzi, bierze cię do osobnego pokoju po to, żeby dropnąć ci lore o swoim związku, o którym teraz będziesz musiał słuchać, o tym, jak to się bardzo nie układa od 3 lat. W tym momencie to w sumie masz lekko przejebane. Bo co teraz? Powiesz, że nie chce ci się zbytnio tego słuchać? No, niezbyt, w sensie, no...
Loki Jeffrey Epstein.
Możesz, ale nie musisz nikomu pomagać teoretycznie, nikt ci nie każe, ale no, wiesz jak jest. Głupio odmówić komuś albo mówić, że no ja muszę już iść, kiedy on ci to wszystko mówi.
<laughs> Ja pierdolę.
Ja wiem, że niektórych osób to może nawet nie spotkać już w swoim życiu, ale no, jakoś tak dziwnie to zrobić. Więc jest to cierpienie przez swoje sukcesy. Pomimo, że nawet jest fajne, to czasem bywa męczące.
Jesus.
Ale jest to potrzebna osoba, bo gdyby nie ona, to nie wiadomo, czy w ogóle ta grupa by jeszcze istniała. A, no i jeszcze przez to, ile się nasłuchałeś o związkach, to pewnie teraz jesteś tym przerażony i boisz
Wiem, że się Epstein czyta, ale ja mówię Epstein.
się, że to mogłeś być ty, więc no, powodzenia w szukaniu. Jednak wiesz, co jest najważniejsze? Różnorodność. Bo prawda jest taka, że większość osób, jakie znasz, są różne. I o to właśnie chodzi, żeby grupa była inna, bo jeżeli każdy byłby taki sam, albo każdy byłby jeden do jeden taką postacią, to to by było bez sensu. Dlatego jeżeli masz dobrych znajomych, doceniaj ich, na tym to polega. A tego najbardziej. Zapraszam na drugi kanał po trochę
Doceniajcie grubego! Doceniajcie, kurwa, grubego. A teraz w ogóle, tam był ten wyciek tych nowych plików tam generalnie tego Epsteina i dropnął jakiś w ogóle wywiad z nim.